Ostatnim ćwiczeniem, jakie zrobimy na mięśnie klatki piersiowej, będzie przenoszenie sztangielki leżąc na ławeczce. To ćwiczenie angażuje oczywiście klatkę piersiową w dużym stopniu, do tego mięśnie zębate, które są między najszerszym grzbietu a klatką piersiową, najszersze grzbietu i tricepsy. Dlatego jest to dobre ćwiczenie na rozwój masy mięśniowej, bo tak jak wspomniałem przed chwilą, angażujemy bardzo dużo partii mięśniowych. Oczywiście pamiętamy o pełnym zakresie ruchu, czyli sztangielka najlepiej jakby dotykała ziemi, dynamiczne na faza koncentryczna, czyli tego spięcia. Zakres powtórzeń około 10-15 powtórzeń, 3-4 serie powinny załatwić sprawę.